Pięknie was witamy, moi kochani, w trzecim dniu czterdziestego czwartego Góralskiego Karnawału w Bukowinie. Witajcie z kulą.
Witajcie.
Bóg zapłać, taki Bóg zapłać.
A jej się dało jak się witać.
Moi kochani, ponieważ to jest sprawy konkursowe mamy, za chwileczkę z waszą pomocą chcę przywitać szanowne jury, wypoczęte, wyspane, gotowe do zadań bojowych przeznaczonych na dzień dzisiejszy. W składzie komisji zasiadają pani magister Aleksandra Bogucka, etnomuzykolog. Pięknie witamy.
Witamy serdecznie pana doktora Artura Czesaka, językoznawcę. Witajcie, panie Arturze.
Witamy też pięknie pana magistra Benedykta Kafla, etnografa. Witajcie, panie Benedykcie.
W jury zasiada to jest pani Dorotka, pani magister Dorota Majerczyk, etnolog. Witajcie, pani Dorotko.
Witamy dzisiaj szczególnie panią Dorotę, tak jest między nami. Cieszymy się, że jest w tym dniu tak uroczystym dla siebie też. <laughs> My kochani, zasiada tylko liczymy na coś, ale to już o, o tym potem. Mamy jeszcze w składzie komisji, moi kochani, doktor habilitowany Stanisław Węglarz, antropolog kulturowy. Witamy wszystkich razem.
Witamy też serdecznie naszego dyrektora Bartłomieja Kosorka, który jest na pewno z nami. Musi nas słyszeć. Przywitajcie go, kochani, wielkimi brawami.
Dyrektora trzeba przywitać sobie też ze są.
Moi kochani, mam nadzieję, że tam y, nie przeszli na, już na y, wystawę psów, żeby ktoś tam z tym psem nie stanął w drzwiach, bo myślę, że jeszcze ludzi dojdzie, a się boją wchodzić, no nie? Te psy są naprawdę nafutrowane, nakarmione. Wczoraj były tak, że nie, nie chapną nikogo. <laughs> Jakby czasami ktoś ich nadepnął na białe, a go ugryzł, to może być właśnie owczarek podhalański.
Nasi ostomili, a za to konkurs grup kolędniczych, no to mamy już gotowe te grupy za sceną, już są nerwowi cali, co by wystąpić tu przed wami. I zapowiadamy pierwszą grupę. Grupa kolędnicza Herody z Huty Komorowskiej, gmina Majdan Królewski, powiat kolbuszowski. Działają przy szkole podstawowej w Hucie Komorowskiej. Kierownikiem jest Paweł Pudłowski. No a działają przy szkole, no to też witamy panią dyrektor Małgorzatę Kamińską. Moi kochani, grupa kolędnicza Herody z Huty Komorowskiej. Chodźcie ponownie.
Hej, kolenda, kolenda, a nie żałujmy swojej roboty, zaśpiewać panu stojąc przed groty. Wykrzyknijmy wielcy mali, żeby nam co prycy dali. Hej, kolenda, kolenda, wykrzyknijmy wielcy mali, żeby nam co prycy dali. Hej, kolenda, kolenda, może kolendę tu dostaniemy, a jak nie dadzą, to odejdziemy i będziemy rozgłaszali, że nam w końcu nic nie dali. Hej, kolenda, kolenda, i będziemy rozgłaszali, że nam w końcu nic nie dali. Hej, kolenda, kolenda.
Taki zwyczaj stary wszędzie, nawiedzają po kolędzie. Sąsiad sąsiada miłego, podczas Boga zrodzonego, Panny Przeczystej. Puścicie kolędników?
Przyszliśmy po kolędzie, niech wam przykro nie będzie.
Pan Jezus się rodził, po kolędzie chodzi.
I my też przyszli po kolędzie przyszli.
Przyszliśmy do tej chałupiny. Nie dacie kolendy, pójdziemy do innej.
Gospodarzu, czy śpicie, czy nie śpicie, kolendy naszej wysłuchać musicie.
Hej nam, hej, hej nam, hej, wszystek świat dzisiaj wesoły, wszystek świat dzisiaj wesoły, ujrzawszy z nieba anioły. Hej nam, hej, hej nam, hej, dzieciątko się narodziło, dzieciątko się narodziło, niebo ludziom otworzyło. Hej nam, hej, hej nam, hej, Panna idzie ozdobiona, Panna idzie ozdobiona, słońcem gwiazdy wystrojona. Hej nam, hej, hej nam, hej, wszyscy się przed nią kłaniają, wszyscy się przed nią kłaniają, miłym dzieciątkiem witają. Hej nam, hej, hej nam, hej, i my go dzisiaj witamy, i my go dzisiaj witamy, ten wineczkę popijamy. Hej nam, hej, hej nam, hej.
Hej, kiedy się pasie moja krówka mile, Którym pod krzaka drzemnę się chwilę. O do Boga, coś się dzieje, coś się tu pali, czy tam gnieje, tam w oddali, pod miasteczkiem coś się pali. Jakieś tu głosy mącą ciszą.
A tu jakoś światłość bije z nieba. Olo Boże.
Gloria, Gloria in excelsis Deo. Nie bój się, bo to powiadam wam wesele wielkie, które stało się wszelkiemu ludowi, iż narodzi się wam Zbawiciel w mieście Dawidowym, a ten wam daje znak. Znajdziecie dzieciątko, powinione w pieluszki i położone w żłobie.
Powiedz mi, aniele z nieba, co mnie teraz czynić trzeba?
Idźcie do Betlejem, tam dziecię powite w żłobie jest złożone. Oddajcie mu pokłon jako Bogu swemu.
Idę do Mesjasza. Co go tu Janiu ogłasza? Bogu winna cześć być dana. Idę powitać Zbawcę i Pana. Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, Mesjasz się rodzi. Wszak tobie, jako imię, przywitać się godzi.
Panią głową, panią głową, ty mu nie wiesz, chłopie! Pan tak wielki, jak Mesjasz, gdzież by leżał w szopie?
Żydzie, Żydzie, króle go witają, mirę złoto i kadzidło swemu panu dają.
He, wiem o tym, wiem o tym, że nie uwielbiały.
A ty cyganie, ty.
Mirrę, złoto i kadzidło u mnie zakupiły.
O, ty cyganie, życie, życie, ja cię tu nauczę, ja cię tu nauczę, jak jest to, jak jest ty bogaty, to przewrócę. Jak jest ty bogaty, to przewrócę.
Czego się zagaduje, czego, czego?
Oto ja jestem, świata tego król. Mam tysiące rzek i pól. Komu sprzyjają młode lata, jak nie mnie, królowi tego świata?
Już niedługo, nędzniku! Niedługo!
Żołnierze, wezwijcie mi Żyda rabina, pogańskiego syna.
Żydzie rabinie, pogański synie, masz stawić się przed królem Herodem.
Siaro, siaro, tam ci wędruje i no cebulą i czosnkiem chodę wysmaruje. Siaro, siaro, tam ci wędruje.
Żydzie rabinie, pogański synie, mówimy ci po raz drugi, masz stawić się przed królem Herodem.
Siaro, siaro, tam ci wędruje i na z góry ślązę mama dziecka wycałuje. Siaro, siaro, tam ci wędruje.
Żydzie rabinie, pogański synie, mówimy ci po raz trzeci, masz stawić się przed królem Herodem.
No, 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 co ty idzie? A jakie wysokie progi, nie na moje progi. A kłaniam się szanownemu królowi, całym przodem się kłaniał, całym tyłem się kłaniał, a publiczności też się kłaniał.
He?
Żydzie rabinie, powiedz, gdzie się narodził Bóg.
He? He? A Bóg, a Bóg to się narodził na hucieńskich polach. Jak się baby dowiedziały, wyrwały. Dzieciska wyłuskały, baby zagotowały, dzieciska zachlały, już sroczki dostały i zrobiły. Nie ma go i nie będzie.
Żydzie rabinie, pogański synie, ja ci się nie pytam, gdzie urodził się Bóg, tylko gdzie narodził się Bóg.
He? E. A, Bóg! A Bóg to się narodził w majdańskim lesie. Jak się stelmachy dowiedziały, wycięły, wyrżnęły, wyrąbały na koła, na łeby, na inne potrzeby. Nie ino na troszeczkę zostawiły.
Żydzie rabinie, pogański synie, ja ci się nie pytam, gdzie urodził się Bóg ani Bóg, tylko gdzie narodził się Bóg Jezus Chrystus.
E? E? Ne? To nie trzeba było mi to tak od razu dodać. Nie jakieś pu, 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 pu. A to, to, to rozumie, to, to? Ja mam to wszystko zapisane w mojej Biblii. No cebulą i czosnkiem zasmarowane. Trzeba najpierw wyprasować, wymaglować, zaraz będę wycitować. A wszak dawno nie czytano było. A ja tu mam zapisane, kiedy się byki poganiały, jak krowy cielne nie były. A nie to. A, a tu, tu jest znowu przykazanie od Mesjasza dane. Nie będziesz kradł, nie będziesz jadł. Dzień się nie kradnie. Jak się ukradnie, to się słowo ładnie. Nie pożądaj żony bliźniego swego. No no. A, wszak dziecka mi do góry nogami odwróciły. O, te, tero je, tero je, tu, tu. Tu jest napisane: Jezus Chrystus narodzić się w Betlejem, ziemia judzka. A ludzie dopowiadają, że ty królem nie będziesz. <laughs> I perła się pozbędziesz. <laughs> Haj, waj! I nie będziesz jadał pytlowanych klusek. Nie, nie będziesz. Hej, waj! A nie będziesz pijał śmietanki. Nie będziesz. Haj, waj, ale to nie to! Jeszcze tak! I nie będziesz chodził wieczorami do naszej panki.
Idź precz, parchu z oczu moich, bo połamie berło na końcach twoich.
Ej, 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 czego się zakazuje, czego się zakazuje?
Królu Herodzie, każ wymordować wszystkie dzieci. Wszystkie co do jednego.
Żołnierze! Prędko do Betlejem pospieszajcie. Wszystkim dzieciom głowy wyścinajcie. Nawet mojemu synowi życia nie darujcie.
Królu! Królu, opamiętaj się!
Królu Herodzie, rozkaz wykonaliśmy. Wszystkim dzieciom głowy pościnaliśmy. Nawet twojemu synowi życia nie darowaliśmy. Na znak oto masz.
Królu! Królu Herodzie! Żałuj za grzechy!
O Herodzie, okrutniku, smutna dla ciebie nowina. Chciałeś zgładzić Jezusa, zabiłeś własnego syna.
Królu! Królu Herodzie! Śmierć się zbliża.
Chodziła, szukała, mało mi umarzła, alem cię królu w tym domku znalazła.
Powstrzymaj się! Sucha wynędzniała! Nie miej do mnie złości! Dam ci swe purpury! Okryj nimi nagie kości! Z rąk mych weź! Koronę pokornym pokłonie!
Ja się nimi nie wstydzę, choć szkielet mój nagi, z tronów i pereł szydzę i z królewskiej powagi. Korona u mnie tania, jak czapka barania, jak śmiertelne koszule, stroje chłopów i króle, zimne me uściski, biorę dziecko z kołyski. Ja i panny młode od ołtarza wiodę, zimne grobu łoże. A ciebie oszczędzę, morderco, potworze. Ostatnie słowa już gadam i kasę na łeb zakładam. Wy otarcie, bierz to swoje.
Hola, hola, sucha wynędzniała kostucho. Całe życie chodziłem, nęciłem, doradzałem, kusiłem, a ty przychodzisz na gotowe?
Diable, podzielimy się choć mało. Twoje dusza, moje ciało.
Ha, ha, ha! Nie swego!
Pomaluszku, moje pomaluszku. Ej, jak ja się tu służył u jednej wdowy. Tak se, razem se świnie, razem se krowy. Ale jednego razu, jak się mi te świnie i krowy zegziły, wzięli starego i juchaj przewróciły. No ja nie, tu będzie spokojnie chwilą. Mnie co, ja ci, ja ci zryw daję, już żeś dawno długu nie dostał. No ja ci tu wypłacę zaraz. Mnie będziesz tu kopał? Mnie zasłużonego dziada? Zaraz ci tu wezmę i sprzedam. Chodź, sprzedam ci tu zaraz. Gospodarzu, może się kupić to, to bydle to ode mnie. Może się tu znajdzie jakiś chłop kupi, co to bydle.
Kupił ode mnie, kupcie sobie to bydle ode mnie. Widzisz? Kupcie sobie to bydle, sprzedam cię tu Żydowi zaraz. Żydzie, chodź szybko, szybko tutaj do mnie, chodź tu.
A tego chcesz, Żyda poczciwego.
Kupuj to bydle ode mnie. Sprzedam cię panu. Kupuj to bydle ode mnie.
A na co mi to? Co to za chod? Co to za chod? A co to będzie ja? A na co mi to bydle?
Dobre bydle, Żydzie. Jak od ciebie, tanio ci sprzedam. Cena będzie, będzie niewielka od ciebie, ale popatrz się. O, jakie ma plecy, jaki je wypasiony, jak popatrz, jaki wypasiony jest. A mleka daje co dzień dwa wiaderka.
No ja, ja może bym i kupił, ale to muszę wypróbować.
Dobre bydle jest, patrz, zle wszystko, a widziałeś, jak ci wszystko zjada.
A, ja to muszę wypróbować, czy to dojdę.
No to próbuj.
A ja nie wiem. Hej, hej, hej. Hej.
No, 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 no co się My to byśmy to zagubił żony.
Co się stało? No! Dycha!
Dycha, bije, dycha jest.
Ratuj, ratuj, ratuj! No, no cino jak mi wiercie ratuj!
Już Jak się zacinał, szybko.
I co? No cino, szybko, szybko! Nie pomaga! A spróbuj, spróbuj gaciami! Spróbuj gaciami!
Spróbuj, spróbuj, a ja będę
No, no cino, no, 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 i co?
Duchowy.
I co?
Kiepsko.
Nie, ja nie daję, nie daję rady.
Przedmuchać go, przedmuchać.
No, no może pokażę ci. I co?
Przedmuchamy.
I dużo, to ja tu, a ty tam. No.
Dobra, ja będę.
No.
No i?
Ej, nie słychać.
Pomogło? To ty miałeś dmuchać, a ja miałem słuchać.
Aha!
Jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, jeszcze raz. Aaa!
Pomogło.
A chyba to, chyba go wzięło.
Odżywię.
Chyba go wzięło.
Odżywię.
O, może tą koszulką trzeba.
Lekarstwo jakieś jest.
Ja, czekaj, czekaj, czekaj,
To dla niego miało być nie dla ciebie.
No już ci się oprostuje, hej!
Odżyj, odżyj.
Ale mocne! Ale mocne. I co?
Mało, na drugą, na drugą stronę.
No jeszcze! E, e, no, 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 no! Moje jest! I co? Pomogło?
Coś lepiej, już pomogło.
Ej, to ja mu lewatywę zrobię! Ja mu tylko pomożę! No, no! Ej, ej, pomogło!
A widziałeś, a nie
Pomogło!
Ale je mocny widziałeś?
Ej, no.
Mocny, Żyje, jak od ciebie dziesięć zapadała i który nie twój.
Ty chcesz Żydowi krzywdę zrobić! Ja mogę dać pięć!
Dołóż, patrz, jak się na nim wszystko świeci.
No ja mam tylko trzy zęby!
A jak sobie wejdziesz do domu, będziesz miał wesołą chałupie.
A, a, a gdzie on ma ogonek? Gdzie ogonka?
A ja będziesz miał mleka dla dzieci w
Eee, może bym i kupił.
Popatrz na Moja sprawa.
Może bym i kupił.
Ostatnie słowo łosia. Przybijaj.
Ale dołóż po stronie.
Dołożę.
Bo dołóż, dołożę.
Dołożę, przybijaj.
Dobra.
Jeszcze raz.
Czekaj.
Pieniądze?
Pieniądze?
Tak.
To już ciężko. Raz, trzy, pięć, osiem kupione, hej!
No i za szybko to lecisz.
A postronek, dawaj, dawaj postronek, ty!
Żydzie. Którą jak tu będzie, ja mu pokój z głowy.
Hej!
Aj może ty jesteś po stronie głowy, łaskawość.
Hej, dobry postronek, hej, dobry za postronek, haj, haj, chyba kota w worku kupił, haj, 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 ratuj, ratuj, że to może.
Dobra, świadom. Cztery lata zawsze pasą, w tej tu dolinie, w tej tu dolinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie.
Hej, kolędnicy, patrzajcie, jak tu pięknie, jak tu bogato, jaki nasz gospodarz hojny, jako kolendę nam bogato dał, jako nasza gospodyni hojno, można i wspaniało, zaśpiewajmy co.
Gospodarzu, gospodarzu, ty nasz dobry panie, a niech ci się w twoim domu wszystko dobrze stanie. Gospodyni, gospodyni, domowa mistrzyni, a niech ci się w twoim domu wszystko dobrze czyni.
Eee, zaro, zaro, kolędnicy, ale gospodarz ma ja jeszcze piękną córeczkę, musimy ją odśpiewać i otańcować. Dawajcie ją tu, dawaj.
Przyjechaliśmy pod okieneczko zapukać, Mycze jak mycze, na to na Marysiu posłuchać. Przywieźliśmy ci parę chusteczek albo sześć. Wybieraj sobie na dom dla Marysiu, którą chcesz. Już my cię, Marysiu, okolędowali, już my cię, Marysiu, za wojaka dali. Nie żałuj, nie żałuj, stara jednego, my ci za to damy chłopca wojskowego. Hej, kolęda, kolęda.
Hej, dobre, dobre.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby wam się darzyła pszenicka i groch. Susz żytko jak korytko, susz owiesek jak owiesek, susz pszenicka jak rękawiczka, susz jęczmień jako drzewa pień, abyście byli zdrowi, weseli i bawili się w niebie jako janieli.
Daj Boże, amen!
A teraz, chłopaki, kolędniki, idziemy dalej do innej chałupy zakolędować, jak i wódki się napić, a może obtańcować. Hej! Viva!
Bóg zapłać kolędnikom z Huty Komorowskiej. Krótki państwa to by dla anioła, bo będę szedł wolę. Bóg zapłać muzyce i kolędnikom z Huty Komorowskiej. Przed nami.